Siemanko, jestem megnes i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jestem dzisiaj znowu sam i oczywiście jak zawsze na po... No nie zawsze, ale ło, dołączyło dużo osób. Było mniej tysięcy, w sumie to ściszymy sobie głos. Było mniej tysięcy. No, no w sumie niektórzy tu dołączyli. To jest najdziwniejsze. Jakiś rak dołączył. Co to jest w ogóle? Sprawdzimy jego profil. Hmm, no, nawet. Nieźle. Mm. Mm, walka z bossem. Byśmy sobie musieli to dobić. Raczej by nam wypadły żetony. Chyba że... Szkoda, że nie miałem dwadzieścia gemów. To bym może sobie jeszcze kupił, jakby... Jak, jak oczywiście... No jest, ale już nie można tego kupić. I właśnie to no szkoda, ale dzisiaj po raz kolejny otworzymy na koncie widza Megaboxa. Dobrze, ale najpierw no Megaboxa otworzymy sobie na początku, ale potem zajmiemy się zdobywaniem skrzynki. Dobra, jesteśmy już na koncie widza. Gemy zakupione, Megabox leci, stukamy, klikamy i pięć rzeczy. No niestety postaci żadnej nie ma. Jessie, Dynamike, Bull, Colt, Nita i siedem gemów oraz cztery tikety. Nawet spoko skrzynka. No a teraz zajmiemy się otwieraniem boksa. Dobrze, oczywiście bierzemy na naszą mapkę, którą chcemy sobie jakby wygrać. W sumie to nie wiem, czy wygramy, ale pamiętacie, jak walka z bossem, to najlepiej był ten Colt. Więc sprawdzimy, czy Colt będzie tak samo dobry na y, Solo Showdown, ale nie wiem, bo tam będzie El Primo. Na pewno. Nie, Carl. Y, w sumie to blisko było, bo El Primo i Carl to jest coś bardzo niepodobnego. Co ten w ogóle sobie wyobraża, że jestem taki słaby? Znaczy, że jestem taki mocny? On chyba myśli, że jestem do niego za mocny. Ale naprawdę dużo bije. W ogóle ta Bibi chciała go odepchać, a ja tu jestem prosem. Nie odpychaj mnie! Dziękuję! Dziękuję! Spadaj. Bibi dużo bije nawet. Jakby ten Karl teraz... Znaczy jaki Karl? Daryl teraz do mnie podjechał, to by był koszmar. O, leczonko było. Do, nawet nie zauważyłem. O, Karlik. Karlik.
By dostał Karlik. I to sporo. Idę się podleczyć. No kurczę, podleczyło mnie jeszcze zanim w ogóle mnie miało podleczyć. Dobra, szybko, szybko, szybko! O, nie mam laga. No, dobra, kochani, kochani. A, przegrywamy to. Nie, nie przegrywamy. Kochani, nie, prawie przegraliśmy. Nie. No nie, trzy, ale... Y, y, nie, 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 nie! Nie ma skrzyneczki. Jedenasta ranga, jedenasta ranga, tra la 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 la. Jest, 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 patrzcie, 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 patrzcie. Nie! Nie, nie ma skrzyneczki. Dobrze, hmm, ko, jakiego brawlera by tu wziąć Broka? Jeszcze trzy. Nie, jedna rundka i trzy takie te. No wiecie, jak to się nazywa, zapomniałem, nieważne. Wiecie, o co mi chodzi. Jak wiecie, o co mi chodzi, to mnie zadawajcie głupich pytań. Nie gram w tą grę. Nie gram w tą grę. Nie gram w tą grę. On jest głupia. To, to, to jest głupia gra. Ja w ogóle nie robię odcinki. Nie no, oczywiście sobie żartuję, tylko że jak mnie mógł zabić ten debil Colt? Jak takim prosem i maniakiem jest ten Colt, no to bierzemy Colta sobie, kurczę, i lecimy sobie. No, no. I mamy wygrać. Jak nie wygram, to wkurzę się naprawdę. Dzięki za skrzynkę. Barley mi dał skrzynkę. <gasps> Jest! Kochani, widzicie to? Zabiłem tego Barleya. Co ja w ogóle tutaj robię? Do Rico podjechać. Rico to słaby gość, ale Frank to lepszy gość, który chce mnie zamrozić. Jakiś Crow głupi. Kto lubi Crowa? Nikt. Kto lubi Crowa? Ręka, nie wiem. Ten Leon jest głupi! Co nie? Ten, kto ma Leona, niech napisze, jak sądzi o Leonie. Mój kolega ma Leona i sądzi, że on jest... Jest, mamy skrzyneczkę. Niech nam dropną te rzeczy, no wiecie co. Proszę, niech nam dropną tikety, albo jakaś nowa postać, nie wiem. Albo tikety, albo nowa postać, coś takiego. Dobra, otwieramy i nie ma nowej postaci. No. Colt i... Jest! Jest, jest! Tikety, tikety, tikety.
Boże święty. Podwajacz żetonów, ale się cieszę. Dobra, yy, jeżeli odcinek wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i cześć.